About humanity. It's all about humanity.
Dropem, a ty... O mój Jezus, kurka, o, gdzie kręcę, o, jaki dropem fajny, o.
Do widzenia.
Widzicie.
Kup sobie trąbkę do. Jedź.
Ogień. Bach, ciach, bach, ciach, bach, bach.
Będziesz nagrywał jeszcze dzisiaj trochę?
No, troszeczkę.
Dobra. Mój Jezu, sam zostałem.
Nie szkodzi. Nie bój się.
Nie boję się, gdy piłka jest. Dobrze, że razem nie pojechali. Pięknie, pięknie, byczku.
Dawaj, dawaj.
Tak jest.
No i kurde, do Choroszczy właśnie piłka wyjechała.
Ale żeś to zrobił, chłopie.
Pa, ciu, pa, ciu, pa. To popisówka, trik 2021.
A, to popisówka, to popisówka była.
Ten, jak to się nazywało?
Ronaldinho Soccer.
Kurde.
Ekwilibrystyczny strzał, ślizgiem trafią piłki w powietrze, nie?
Nie, nie.
Dobra.
Jakiś kamp. <laughs> Czekaj. Tak to Bronczek zawsze mówił.
Tu Gilon Cup? Nie.
Kurde.
Myślałem, że tu Gilon Cup.
Nie, nie. Nie pamiętam. Co robić?
No jebaniec. No nie. Jaki fart, żeby tak mu się odbiła. Kurde, zdążył, nie? Sina. Następnym razem inaczej to zagram. Pokazuję, że wyjeżdżam, a w ciula go zrobię. Jedź.
Nie ma boosta jak coś.
Aj.
Dawać boosta.
Dupłem go. Pięknie.
Aaaa! Nie ma, nie ma.
Też zostaw.
O Boże, myślałem, że to inaczej się wybije, wiesz?
Dobra, ważne, że to trafiłem, ci powiem szczerze ogółem, te całe te. Jest, dupłem go, ale trafi chyba i tak.
Czekaj, bo coś... Jobany jeszcze mi to ten... Zablokował.
Kurde. Zabrałem boosta? Dobra, już jedzie po boosta.
Jebany.
Nie, nie wyjeżdżam. Kurde! Nie.
Ajajaj. Nie o to mi chodziło.
Aha. Uważaj.
Nie ma. Prawie plecy.
Wiem.
Proszę.
Na spokojnie ich zrobiłem, nie?
Ja.
Bo wiedziałem, że mi chce gościu wywalić na bandę wjechałem, wiesz?
A punktów natrzaskałem.
Żeby tu mu uciec.
To życiówka chyba moja ogólnie w tym momencie.
Dobrze jest. O kurde! A nie! To ja mam tyle punktów, myślałem, że to ty masz tyle.
Nie wiem. No. Żeby mu kurwa koło odpadło.
O, to przejmij to.
Myślałem, że ten. Że to wybijesz, wiesz?
Nie mam boosta.
Bardziej.
Ja nie mam boosta w ogóle. Moja.
Ja właśnie czekałem, że to wybije gdzieś, ja sobie polecę, ale jednak nie wyszło.
Nie! Pierdziele. Się zacapował chyba do góry nogami, co?
No.
Dobrze. Moja.
Lecisz tam.
Nie dasz rady. Uważaj, bo on będzie znowu capował. Dobrze, moja.
O Jezus.
O kurde. Czekam, leci czy co?
Nie, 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 czeka. Na boosta chyba czeka albo?
A.
Nie wiem.
Walłem go, walłem go, zdążysz, zdążysz. Gościu za plecami, jeździmy rozwalić cały czas. O ja. Cofam, bo to szkoda.
Gościu, tłukę się z nimi to. Dobra.
Nie było, nie miałem z czego tego uderzyć, wiesz? Rozwalił mnie. Co za ciota? Jedziesz z tym.
Dobra, wybiłem.
Nie rozwaliłem go. Można drugą.
Boże. Jobany.
Uff.
Ajajaj.
Nie miałem boosta, nie?
Dobrze. Jestem brama jak coś.
No Jezus.
What a save.
Ja. What a save.
No gościu mnie przyjechał specjalnie przecież rozwalić, no.
O, na razie tam panowie, trzymajcie się, pozdrówcie.
Easy. Nie, bo mówię, specjalnie gościu jeździł za mną chyba, nie wiem, z minutę? Aż w tej jednej akcji, jak tam było 1 na 1, to mnie przyjechał rozwalić.
Ukulele. Się wylało chyba.
Bardzo dobrze, easy.
G, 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 F, F, F.
Typami. Jazda.
No to.
O co chodzi teraz? Gramy jakiś jeszcze mecz? Nie? Dobra.
Mhm.
A może wbijemy dzisiaj One Night to the Champions of the Diamond
Summer Cup. O, Summer Cup, o to mi chodziło.
Summer Cup, a ja Boże, tu Bizon Cup myślałem.
Summer Cup. <laughs> Tu Summer Cup.
<laughs>
Okej, nie ma problemu.
Nie ma problemu, żebyśmy wygrali, czy jest problem duży?
Nie wiem. Wychodzę tylko i zaraz to.
Na razie myszki nie widzę. Jedź. Ja nie wiem, czemu to nie jest naprawione w którym jak będę. No ale mi dał, boksa mi dał. Jadę mu za plecami, ale nic nie zrobię mu.
I zabrał. Frajerzyna.
Ty jesteś? Gdzie oni są?
Nie wiem, chłopie.
Jest. Ja nie wiem.
Pchałem.
Wiesz co było najgorsze?
Zobacz, co tam się działo. <laughs> Zobacz tu.
Że ja nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, bo tu nagle, bo takie coś widziałem.
Patrz tu, patrz to, pa. <laughs> Wypchałem chłopa.
Takie coś widziałem i nie wiedziałem, o co chodziło, stary, wiesz? A najgorsze jest to, że oni byli niebiescy i ja nie wiedziałem.
<laughs> Ja go pchałem.
Niki tam się tak zlewały. Ale to będzie bitka, brawo. Lecę.
Jasny skur...
Tak jest, gościu, jedziemy.
Dawaj, rzucaj. No kurwa, ale nie aż tak.
Za szybko, sorry. Za szybko, za szybko, przepraszam cię. Jadę w niego. O Jezu, on podbił. <gasps> On mnie dupnął.
Obroniłem to, stary. Ja pierdzielę.
Dobra. Ej, jak oni są?
Za tobą.
Dobrze, dobrze, gościu. Musiał to wbić, nie miał innego wyjścia.
Nie wiem, co oni grają ogólnie, ale no tak średnio grają.
Znaczy nie, tu dobrze piłki nam siadły, wiesz? Jedź.
Kolejna dobrze siadła jak coś.
Przepraszam, kurde, za szybko chciałem. Czekaj, zobaczymy, co zrobi. Dobra, drachłem to.
Nice. Moja. Dobrze, jedziesz.
Chyba nie dogoniłem. Ja pierdolę.
O Jezu.
Się nie trafił.
Machnął? Dobra, nie żyje. Masz. Dobra, mam to. Podbicie.
No nie wierzę.
Ucieczka do bramki.
Już nie trafiłem jednego, już nie i wychodzi.
Dobra. Może?
Nie wiem, co tam się stało, ale okej.
Jedzie mnie rozwalić, nie?
Nie. Bramce są.
Dobra, luz. Dobra, luz. Ja! No gwint. Boosta. No. O Boże! On nie trafił tej drugiej. Kurde, że ja tam boosta nie złapałem po drodze. I że to tak się podbiło dziadowsko do góry. O Jezu. Chłopie, jakbyśmy byli gdzieś bliżej, to silny bym był, nie? Co ten gość zrobił?
Sakra.
Dałem ci boosta. I jadę pod nich. Ściągłem go. Powiedz, że wchodzi. Wchodzi?
Jo.
Tak jest. Ale już kurde, w pewnej chwili, wiesz co?
Jak to w ogóle jak to wyrzuciłem w ogóle?
Byłem ze strony, bo gościu ten niebieski z bandy, zobacz, tu jechał.
Patrz, jak to wyrzuciłem, pa. <laughs>
Paweł to trafił, pa. Gdyby to była sekunda, nie? Ale dobrze jest, ładnie. Kurde, ciężkie te mecze, powiem wam. Ale mocne, uważaj. Dobrze, brawo.
O Boże, wjechali we mnie.
Lecę. Dobra. I kontra.
Nie dogonię znowu jej.
Dobra. Nie gadaj, lekko, mordo lekko. Ja pierdolę.
No lekko. <laughs> No tak wybiłem, że nie mogłem dogonić. Nie?
Dobra, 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 piła.
Pierdziele, znowu nie dogoniłem piły, masakra.
Dowalłem go. O ja pierdolę. Ale żeś zmieścił to pomiędzy nami, to szok. Okej.
Może?
Jestem środek.
Aj, za długo mi to spadało, wiesz?
Nie ma się na środku jak coś.
Wjechałem mu. O Jezus. Brawo.
Dobra.
Jebłem go.
Boż.
O nie, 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 nie.
8 samochodów było chyba.
Pff, zdążyłem. Tut.
Nic nie słyszałem. Mówię, co oni pojechali gdzieś to?
Uwaga. Jesteś, jo.
Jo.
Luz, oni wracają po busta.
Bez włączonej kamery na piłkę nie ma co latać.
O, czekaj.
Teraz to zrobiłem. Nie mogłem trafić, chłopie, nie wiedziałem, gdzie jest piłka.
Moja pier. Dobrze, 20 sekund.
Kurde, bym wiedział, że na tą stronę poleci.
Jedź tam. Dobrze, mordo, jedziesz z tym. Pięknie.
To myślałem, że to inaczej wybijesz, wiesz? Miałem już na ręcznym zawijać i ją gonić.
Nie, dobrze. No spokojnie. Trochę błędów ich, ale dobrze poszło.
Jeszcze bramę bym tam pierdyknął, bo najlepszą bramkę ever, ever, never.
Boże, cały czas dywizja up and down, and up and down, up, up, pace, party, rym.
Też bym chciał takie coś, takiego diamenta 3 mieć.
Co?
Cześć Adam, cześć. <laughs>
Jest za mnie? A dobra.
Jest Adam! Co to?
Nie ma za... Gdzie jest Zbyszek? Nie ma z nami Zbyszka.
Jest Zbysz, nie ma z nami Zbyszka.
Gdzie jest...
To jest Krzysiek.
<laughs> Tranza Sport.
E?
To teraz 10 przegranych, czy co?
O! Salta Monika.
O, salto mógłbym wywinąć.
Les to Pines. Jadę. Boże, nie wiem, czy się wydarzyło ogółem.
Uff, obrona. Ale grubo zaczynałem, bo chłopy naprawdę latają i strzelają, powiem ci, w światło bramki. Drugi strzał.
O, blablabla, zaraz bardzo chciałem przyświrować. I mi nie wyszło. Dobra.
Masz.
Może.
Spokojnie, jedziesz, jedź w to. Ale żeś pawiana zawinął od dołu. Wow!
<clears throat> No ten jednego. <laughs>
Dobra, chciałem coś powiedzieć, nie? Ogółem ładnie.
Ogółem bramka wpadła. Ogółem bramka taka tutaj. Ogółem. Bo choroszy tutaj piłka poleciała.
Powiem ci ładnie, lubię dwie obrony, bramka na początek to jest dobrze.
Dawaj, wbijaj to, wbijaj. Moja. Bożeż ty mój, dobrze. Ale jakbyś nie trafił, nie? To bym wyszedł.
<laughs>
Bo chłopie, ja byłem pusty tu z tyłu.
Ja też, patrz, ja już w trakcie byłem, pa. <laughs>
Masz szczęście.
Już czekałem na nią mocno tutaj właśnie.
Ja już później w pewnym momencie pomyślałem, że to taki przeciwnik, nie? Wiesz.
Panie wyszli, żebym miał więcej punktów wszystkich razem więcej.
Żebyś mógł skończyć ten nagrywanie.
Nie wiadomo, co się może wydarzyć. Nic ciekawego.
Bij to. Dobra, od tego, hat-trick.
Ja pierdzielę, pozdro. Już wychodzą czy co? A jeszcze nie mogą jak coś.
Nie, jedź ty.
Masakra. Co za meczysko. Chyba na początek rzucę, cześć.
Nie wiem.
<laughs>
Elo. Jedź sobie po bus lepiej.
Nie, wolałem mu zabrać na początku piłkę. Fajnie, zacznę grać teraz. 8 bramek do straty. Bierzesz? Okej. Że bramka.
Co? Nie gadaj. Aha.
Bo pusta była, zostawili taki przejazd, że... Wszyscy po prawej stali, zobacz, ten nie mógł.
To samo bym napisałem co wcześniej, patrz.
Świetne podanie wyliczone.
Nie.
Masakra. Kraksa, masakra. O Boże! Ogółem nie wiem, co się stało. Dupce wiatr.
Powiedz, że to leci.
Nie, jeszcze nie.
Nie. O Boże.
Nie wiem, co tam się stało ogólnie.
Dobra.
Nie wiedziałem, że ty wyjeżdżasz. Myślałem, że stoisz.
Myślałem, że jednak jak tam na bandzie tyłem nie będziesz brał. Pewnie przegramy to i nie wrzucisz.
No, na pewno.
No to na razie tam. To chociaż wrzuć do 4-0. Moja.
No raczej. Nie inaczej. Ajajajajaj.
Lecę.
Nie wiem, jak leciałeś, ale...
Dobrze, że się tam pofatygowałem jechać.
Nie wiem, muszę boosta gdzieś wziąć.
Jest. Dobra, mam to. Wyjebałem się.
<laughs> Widzę właśnie. Kurr.
Jedź. Kurwa, nie mam boosta za dużo. Weź se tego. I zawijaj z tym. Oh my god. Kici kici miał.
Odbił na drugą. Mój Jezus.
Dobra. O to chodziło, o to chodziło.
<laughs> Rozerwało chyba.
Trochę spadłem z biurka, ale...
Jebać!
Jeszcze prawie go ściągam. <laughs>
Czekaj. Nie tam rybije, no zaraz trafisz ty? Pusta.
O ja! <laughs> Drugi słupek!
Ja. Kurwa.
Kurwa!
Moja. Nie trafiłem. O Jezu.
Podasz jeszcze? Nie, chyba nie.
Okay.
Może?
Musiałem to wrzucić, sorry mordo.
Boż. Nie wiedziałem, co się stało.
Bo oni tu byli. Kurwa, przejebiemy.
Nie mogę chopa dogonić. Jednego dogoniłem.
Dobra. O ja! Serio? Kurde!
No. Nieciekawie ten tego.
No ale tu wyjechał. W ogóle go nie widziałem.
Ale boosta tam nie miałem już. Chciałem, że tamtego cisnąłem, ale jednak.
Ale tam taki puściok był. No spokojnie, spokojnie. Dobra.
Aaa, żebym się pomylił.
Lecę. Dobra, bierz to, ja spierdalam.
Biłem na drugą.
Jedź gdzieś, jedź tam tamtą stronę po busta, no.
Może gościu się wydupcył, nie?
Nie wiem co zrobić, nie wiem co zrobić. Czekaj, on mi poda. Lecę. Dawaj. Lecę. Zabrakło busta. Nie. Nie, no nie, takie podanie. Co się dzieje? Gdzie jest piłka? Brawo. <laughs> Ale to jest nerwówka. Jezu. Dobrze, mordo, zostaw.
Masz tam. <laughs>
O ja! Dobra, już mieli przynajmniej spokój. Na końcówkę, ale okej. Nice. Dobra, elo. Raczej tu się nam nic już nie wydarzy złego. Kubaniec.
Powrót.
Będę. Łe.
Blokował. Dobrze.
Uff, dobra. Kurde, jakby to było na 4-3, to by było... Znaczy, jakby było to na 3-3.
No.
Zamiast 4-4, to by było obsrane, nie?
Nie wiem ile meczy mam, chyba z 14 już ogólnie. Ale tak.
Nie, no co, to przegrane?
Nie wiem ile. Wszystkie pewnie wygraliśmy na pewno.
No.
<laughs>
<laughs>
Jesteśmy super.
Mamy. Teraz ogólnie jakbyś dał ten przed chwilą i ten, to mamy dwa pod rząd wygrane, no i teraz trzeci.
Bo tu chłopak, to była ciężka brygada chłopaków z Koroszczy ogólnie.
O, Ogólnie jak się zabudował łapka w górę, subik na kanale, nie wiem, czy jeszcze kolejny wygramy, czy nie, ale na razie jak coś tam. Cześć.